Reformy samorządowe z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku były jednym z filarów transformacji ustrojowej w Polsce. Były to pionierskie czasy, w których odtwarzano samorząd terytorialny praktycznie od zera, po dekadach scentralizowanego zarządzania państwowego. Według badań opinii publicznej ponad dwie trzecie Polaków ocenia pozytywnie działalność władz samorządowych.
W stu procentach, nawet bym powiedział w stu dziesięciu procentach. Dlatego też pozwoliłem sobie podziękować tym burmistrzom, którzy byli przede mną, w szczególności panu Franciszkowi Strugale, bo jest nas tak naprawdę od początku, przez te trzydzieści pięć lat jestem trzecim burmistrzem w Czarnkowie.
Sam jubileusz był także okazją do wręczenia tytułu honorowej obywatelki Czarnkowa posłance Marii Małgorzacie Janysce, która przez wiele lat pełniła w samorządzie różne funkcje, w tym sekretarza i zastępcy burmistrza.
Pokochałam samorząd w dziewięćdziesiątym roku i kocham go nadal. To jest najlepsze, co nam się mogło przytrafić w tym naszym ustroju demokratycznym. O samorządność trzeba absolutnie dbać, trzeba pilnować, żeby nie było prób centralizacji, prób zawładnięcia i pieniędzmi, i decyzjami samorządów, bo wtedy już nie mamy samorządności.
I o tę samorządność trzeba dbać, a najlepsze rezultaty uzyskuje się angażując samych mieszkańców.
Dążymy do określonego celu i pozyskujemy jak najwięcej osób, które są tym zainteresowane. Ale tak naprawdę tych pomysłów jest ciągle z dnia na dzień więcej. My potrzebujemy jeszcze więcej ludzi, którzy w stowarzyszeniach, z wolontariatu. Liczymy też bardzo na naszą Radę Młodzieżową.
Przed samorządowcami stoją obecnie zupełnie nowe, współczesne i globalne wyzwania, takie jak starzenie się społeczeństwa czy depopulacja niektórych obszarów oraz zmiany klimatyczne, w tym potrzeba adaptacji do ekstremalnych zjawisk pogodowych i transformacji energetycznej. Pracy samorządowcom nie zabraknie.